Cześć. Dosyć długo te filmy się nie pojawiały, to znaczy ciągle mam jakieś opóźnienia, można powiedzieć, że jestem zacofany, ale zupełnie inaczej niż bohaterki tej książki. Jestem zacofany wyłącznie z własnej winy i mogę mieć pretensje tylko i wyłącznie do siebie, jako osoba głęboko uprzywilejowana i pod wieloma względami nagrodzona dużym szczęściem przez życie. No i tak jak mówię, tutaj mamy zupełnie inną historię, zupełnie inne warunki życia i książkę, która po prostu pomaga zrozumieć, jak to było dla naszych lub no, naszych w sensie społecznych przodków i osób, które tworzą jakieś tam nasze korzenie kulturowe, które też możemy do dzisiaj jeszcze gdzieś tam szczątkowo poznać i zauważyć pewne zachowania związane z tym, o czym mowa właśnie w tej książce i no generalnie kulturze wiejskiej, chciałoby się powiedzieć, polskiej. Natomiast no właśnie, również ta książka o tym wspomina, że to słowo ma negatywne konotacje i no ja sam pamiętam, że jeszcze gdzieś tam będąc bardzo paskudnym człowiekiem oczywiście i raczej będąc w podstawówce, potrafiłem powiedzieć do kogoś: ty wieśniaku. I wydawało mi się, że to jest wielka obraza. No i jest mi głupio po prostu po lekturze takiej książki, żeby w ogóle tak tę wieś traktować. Także cieszę się, że pani Joanna Kuciel-Frydryszak i wydawnictwo Marginesy zajęli się tym tematem, tworzyli nie tylko piękną okładkę, ale bardzo fajną opowieść, która... No właśnie, ja miałem okazję jej słuchać w formie audio, czytaną przez panią Marię Peszek, która jest świetna i nadaje się do tej roli i, i gdzieś tam interpretuje tekst w taki sposób, że będę wam trochę pokazywać tej książki. E, że on dostaje takiego życia, że jeżeli sami nie jesteście gdzieś tam zbyt, ty nie jesteś zbyt świetna, świetny w tym, żeby sobie w głowie gdzieś tam interpretować tekst i tworzyć różne głosy, na przykład bohaterek, które piszą listy i opowiadają nam o swoim prawdziwym życiu. To jest książka, która opowiada o prawdziwych ludziach, prawdziwe historie. To jest reportaż. I to z wielu różnych perspektyw, z wielu różnych pokoleń i naprawdę pani Joanna wykonała niesamowitą pracę, odkrywając historię w mikroskali, historię rodzin, a następnie łącząc te kropki ze sobą i tworząc gdzieś tam wspólny obraz właśnie wsi, stanu chłopskiego, można powiedzieć, jakichś takich późnych stadiów feudalizmu, czyli pańszczyzny tak zwanej, którą pewnie każdy, kto uczył się w szkole w Polsce, trochę kojarzy, przynajmniej to określenie. Ale no właśnie, to jest zrobione w taki sposób, że nawet jeżeli tych historii jest wiele, nawet jeżeli konkretny temat, którym w danym rozdziale zajmuje się autorka, nie jest dla nas tak bardzo interesujący, no to po pierwsze tego typu książki y, można sobie wertować i można po prostu szukać gdzieś tam tego, co nam się spodoba, jakichś prawdziwych zdjęć, oglądać je sobie, myśleć sobie, to są ci ludzie, o których akurat czytam, a można po prostu zrobić takie pyk, przejść dalej na przykład do kolejnego rozdziału, do tematu, który nas bardziej interesuje. Ale oczywiście generalnie to całe jest wartościowe, absolutnie i no, może jak już po, po jakiejś tam dłuższej przerwie jeszcze bardziej chaotycznie niż zwykle o tym opowiadam, ale w każdym razie warto poznawać te historie. Moim zdaniem one naprawdę nas jako czytelników wzbogacają i pomagają nam zrozumieć przede wszystkim wiele postaw, nawet ludzi, z którymi się spotykamy do dziś. Już nie wspominając o tym, że każdy, kto istnieje na świecie, ma jakichś przodków. Być może to szokujące. I pomaga to tych przodków nam zrozumieć i to, jak oni postępowali, co oni mają w głowach, jakie są korzenie zjawisk często negatywnych, typu nawet antysemityzm. Ta książka dodaje tutaj, nawet nie powiem, że cegiełkę, żeby trochę sobie poukładać takie rzeczy w głowie, ale ona tworzy wręcz jakiś rodzaj fundamentu. Myślę, że to jest taki przeskok między tym, co trochę nam doda informacji, a tym, co na nas zrzuci po prostu garść informacji. I takie właśnie są chłopki. Ale to nie wszystko, bo ta żywa historia, która tutaj jest opowiedziana, przy okazji jest przeplatana fragmentami, co do których każdy pewnie wybierze inne, ale po prostu bardzo ciekawych, fascynujących historii prawdziwych ludzi, którzy się zmagali. Mi na przykład zapadła w pamięć opowieść o pani, która trafiła do Kanady, no i jak jej się życie potoczyło i ta cała opowieść w tej książce się znajduje i mnie to zachwyciło. I te, co, co jakiś czas, nawet kiedy zaczynało mi się tak trochę nudzić i trochę pani Maria Peszek swoją genialną interpretacją tekstu nie była w stanie nadrobić tego, że w tej książce są takie właśnie oto fotografie, opisane zdjęcia i po prostu no można ją sobie właśnie tak, jak mówię, wertować. No to wystarczyło trochę poczekać i znowu zaraz się pojawiało coś, co po prostu żywo mnie interesowało i było naprawdę dla, z mojego punktu widzenia ciekawe. Dlatego ja generalnie tę książkę jako całość oceniam bardzo wysoko. Wiem przy okazji, że jest dostępna nie tylko właśnie w formie drukowanej, którą czyta w tej chwili Klaudia i której właśnie znowu wyrzuciłem zakładkę z tej książki przez przypadek i prawdopodobnie już nie dożyję do kolejnego filmu i nie będę wam mógł o niczym opowiedzieć, bo zostanę zaraz zamordowany.
Ehm, oczywiście żartuję, Klaudia jest bardzo łagodną osobą. Przepraszam, kochanie, że tak się wyraziłem. Ehm, I w formie audio, której ja słuchałem jeżdżąc samochodem z pracy i do pracy, bo taki mam sposób pochłaniania większej liczby książek. I w formie audiobooka, którego czytała Matylda, którą z tego miejsca pozdrawiam. I w ogóle czytaliśmy to wszyscy naraz. No Klaudia jeszcze czyta, Matylda chyba już, tak, już przeczytała. Ja dosłuchałem, ale w pewnym momencie okazało się, że wszyscy razem, a potem jeszcze się okazało, że Karol, którego również bardzo pozdrawiam z tego miejsca, bo przecież są święta i jestem bałwanem, że tego jeszcze nie zrobiłem. Um, nie dość, że mi pożyczył książkę, którą czytałem ostatnio i recenzowałem jeden film do tyłu, czyli Nieznośną lekkość bytu Milana Kundery, no to okazało się, że gdzieś tam dołączył do tego naszego grajdołka i też tę książkę przesłuchał. Co o niej sądzi, należałoby go zapytać, natomiast tak jak słyszycie ode mnie, generalnie i tak jak już zapowiadałem na Instagramie też w relacji, wiedząc, że mi się bardzo przeciąga nagranie tego filmu, to tak już zupełnie na serio, bez jakichś tam głupawych żartów, do których mam tendencję, to jest po prostu bardzo wartościowa książka, którą warto choćby przejrzeć, ale na pewno też warto przeczytać, jeżeli masz na to czas albo ktoś, komu chcesz ją podarować. No i przy okazji właśnie pięknie wydana książka, no tak naprawdę zdobiąca półkę i wołająca w momencie, kiedy na tej półce gdzieś tam stoi: weź mnie do ręki, przeczytaj mnie, otwórz mnie, otwórz mnie i zobacz, kotku, co mam w środku. Miało być zdjęcie. <laughs> Cholera. No w każdym razie jest to po prostu bardzo fajny pomysł na to, nie tylko, żeby, żeby poznać historię silnych kobiet, bo oczywiście to nie jest przypadek, że ten tytuł jest, e, chciałem powiedzieć sfeminatyzowany, ale to chyba już przekombinowane, no bo słowo chłopki zawsze istniało. W każdym razie, że ten tytuł jest żeński, jest kobiecy i pokazuje, no jak to często bywa, w, no nie tylko w literaturze, ale po prostu na świecie, jak kobiety muszą się zmagać z życiem i nie tylko z życiem i ze światem, ale też ze światem męskim, który je ogranicza i który nie pozwala im po prostu spełniać, dążyć do tego, do czego chcą w życiu dążyć, bo mają sztucznie narzucone gdzieś tam dodatkowe ograniczenia. I to oczywiście też jest gdzieś tam istotny aspekt, więc jako prezent, jako dla siebie, jako, no albo jako prezent, albo jako dla siebie. Znaczy jest jakaś trzecia droga.
To chyba trzeba inny kanał oglądać, żeby się tego dowiedzieć. Natomiast po prostu, po prostu bardzo polecam. I mam nadzieję, że trochę wracam tutaj na tego Instagrama, czy tam YouTube'a, czy gdziekolwiek, ktokolwiek widział, ktokolwiek wie. Eee, wracam, myślę, że wkrótce, może nawet nakręcę jutro jeszcze, jak doczytam e, książkę o dwudziestu siedmiu śmierciach Tobiego Obida, albo właściwie może po prostu dwadzieścia siedem śmierci. W każdym razie tym się zajmuję w tej chwili, a mam już gdzieś tam taki stosik powoli szykujący się na nowy rok. No i z tego miejsca bardzo Ci dziękuję, że tu jesteś, być może od jakiegoś czasu, co w ogóle byłoby super. E, I bardzo serdecznie, świątecznie pozdrawiam. A jeżeli chodzi o te życzenia noworoczne, to mam nadzieję, że jeszcze, no właśnie, że jeszcze zdążę. Cześć!